Czy wiesz, że historia w horrorze Obecność 3 na rozkaz diabła wydarzyła się naprawdę? Film bada pierwszy i jedyny przypadek opętania oficjalnie użytego jako obrona w procesie o morderstwo w USA. Kiedy Arne Cheyenne Johnson dźgnął znajomego pięciocalowym składanym nożem, Jason przedstawił jedną z najbardziej szokujących linii obrony w historii. Niewinny z powodu opętania. Jak to ujęła prasa, diabeł mnie do tego zmusił. Szokująca historia Johnsona zaczęła się kilka miesięcy wcześniej, kiedy 11-letni brat jego dziewczyny David napotkał widmową postać wyłaniającą się spod łóżka i zaczął wykazywać charakterystyczne oznaki opętania. David nagle przemówił po łacinie, lewitował i został pobity z rąk niewidzialnego demona. Gdy zespołowi księży katolickich nie udało się wypędzić demona, sprawą zajęli się Ed i Lorraine Warrenowie. Demonolodzy walczyli z demonami na całym świecie, ale diabeł z Connecticut stał się jednym z ich największych wyzwań i najbardziej śmiercionośnych.